A więc tak, witam Was w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować pierwszą recenzję gazetki yy, na tym właśnie oto kanale. Wielkie dzięki Wam, naprawdę, jesteście wielcy. sto pięćdziesiąt subskrypcji, no naprawdę. Dla mnie jest to niewyobrażalna liczba, naprawdę nie marzyłem aż o tylu subskrypcjach. Myślałem, że skończy się na czterdziestu, no góra stu, a Wy naprawdę jesteście wielcy. Dziękuję Wam za to, moi widzowie, wszystkim. Chciałem Was jeszcze poinformować, pewnie ten film jest już na maraton, no ale jest maraton i teraz będą się czwartek, piątek, sobota, niedziela w ten długi, wolny weekend. Pojawiać się będą filmy dwa albo jeden dziennie, to zależy od tego, jak się wyrobię. Dobra, przechodzimy sobie już do omawiania samej gazetki. Tylko przeniosę sobie kadr na stół, bo tutaj mam trochę mało miejsca. Dobra, przejdziemy sobie teraz do samego omawiania gazetki. Jak widzimy sobie, bierzemy tą gazetkę tak po prostu w sklepie, z półki do ręki, to widzimy, no to, to ten zestaw był tak zakryty, o, to widzimy po prostu, nie rzucając się w ogóle w oczy, jeden secik. No i myślimy, syf, po co nam to w ogóle, nie? Ale jakbyśmy sobie otworzyli, to mamy tutaj droida. I moim zdaniem, no może nie jest to opłacalne, ale jednak dla droida, których już raczej w nowszych setach nie powinniśmy znaleźć, to dla tego droida i dla tego fajnego mini stateczku, którego można użyć w animacjach, to na pewno jest fajne. Tutaj zobaczcie, mamy też takie ciekawe zawieszki na drzwi. Jasna strona wejdź, ciemna strona odejdź. No to też ciekawe. I no i zaraz sobie przejdziemy do otwierania tej gazetki. W ogóle zobaczcie, z tyłu, jakbyście się przyjrzeli, to mam takie tło. Myślę, że takie tło jest lepsze niż jakbyście patrzyli na tę kanapę albo na ten syf. Myślę, że takie tło jest o wiele lepsze, ale oczywiście nie będę w nim nagrywać, tylko będę nagrywać sobie w tej oto mojej pięknej szafce do nagrań, bo po prostu nie ma to sensu najmniejszego, bo będziecie mało widzieć. Dobra, tutaj jeszcze nagram przegląd gazetki, bo po prostu y, nie ma to sensu tam. Wywalę tą folię. O, i zobaczmy sobie, no okładka niczego sobie, naprawdę w sumie do kupna zachęca, ale co jest śmieszne, twoja zabawka, pokazują tylko leć Jedi, Jedi, Inf, nie wiem jak to się czyta, leć w kosmos z Anakinem Skywalkerem, ale drugiej zabawki już nie widzimy. I to potencjalnych yy, nabywców może no troszkę odstraszać. Zobaczcie, już tutaj mamy instrukcję do zbudowania tego droida, spis treści, komiks, którego wam pokazywać nie będę, trochę zadań logicznych, dalej komiks, no komiks dosyć długi, na pewno sobie przeczytam. Yy, mamy tutaj, zobaczcie, dalej komiks, yy, mamy tutaj ciekawe plakaty, no ten z Darthem Vaderem to w ogóle bardzo ciekawy plakat, powieszę sobie, od razu wyrwę, o. Mamy tutaj kolejne jakieś zadania.
Opis statku Boba Fetta, który dla tego, tego czegoś, tego brązowego, gdzie tego, to jest tego czarnego, gdzie zamknęli y, Hana Solo, to chyba bym kupił ogólnie cały set, ale pewnie jest strasznie drogi, więc no. Mamy tutaj, zobaczcie też, wow, ciekawy labirynt z Jabbą, jak będzie piętnaście łapek w górę, to go spróbuję rozwiązać, pewnie mi się nie uda i będzie cringe. Mamy tutaj, zobaczcie, też jak złożyć ten stateczek, dwie strony instrukcji, drugi komiks już z tej nowszej serii. Yy, nie wiem, co to jest za seria. O, i zobaczcie, można wygrać dziesięć myśliwców T, na pewno weźmę udział, bo się opłaca. Tutaj taka reklama. Yy, mamy tutaj jeszcze jakiś, o, co będzie w następnej gazetce? Świetny statek First Order Special Force T Fighters. No, jak na taki stateczek, to raczej się nie skuszę, bo to po prostu się nie opłaca. Yy, ale jednak jak ktoś chce, to niech se weźmie. Jestem zajęty, nie przeszkadzać. Przyda się towarzystwo, zapraszam. No, to, to bardzo fajne te zawieszki. Mam drugą taką gazetkę, więc zrobię po prostu dwie. W sensie, no, jedną se nakleję tu i tu, drugą tak ten, żeby było bardziej sztywne. No, na ba- bardzo fajny pomysł. Blue tam coś tam, nie wiem jak to się nazywa, zaraz sprawdzimy. No, nie nazywa się. Ale, no, świetny pomysł tam twórcy magazynu. No i tak, to był, jeżeli chodzi o opis gazetki, to było wszystko. No ale teraz główna część, no przecież. Ten T Fighter i poczekajcie. Gdzie mi spadł ten drugi? Na chwilę będzie cięcie. Droid mi się schował pod jakże nieprofesjonalnym stojakiem. I zaraz przejdziemy sobie do speedbuildowania tych oto dwóch pięknych secików. Dobra, widzimy się tam u mnie w szafce. No, to będzie cięcie.
No, Lego, nie popisaliście się, jeżeli chodzi o ten secik, ten taki mini polybag, bo no po prostu jestem z niego <laughs> niezadowolony. Yy, z jakich powodów, bo może zaraz się znajdzie ktoś, kto powie, przecież to jest świetny. No, w sumie czterech prostych przyczyn. No po pierwsze, na pewno jeżeli chodzi o te nogi, to spodziewałem się czegoś innego. Yy, Myślałem, że będzie to wyglądać tak, że będzie się go można złożyć w kulkę, jak na tych filmach, a on, no... Sami powiedzcie, czy jak to kulka to nie wygląda. Same odnóża są po prostu... Znaczy, wiadomo, secik na półeczkę albo do animacji, no właśnie, do animacji. Do animacji on się nie nada, bo po prostu... Wiadomo, no są ciekawe ruchome części, ale no w animacji chodzi też o animowanie nóg, a... No co to będzie tak chodzić? No tak trochę nie. Tak samo przymocowanie tutaj jest to, no... <laughs> Co to jest? Jest to po prostu głupio zrobione. Jeżeli chodzi o pistoleciki, to faktycznie fajnie wymyślone z tymi rączkami. Zastosowanie tego, no właśnie. <laughs> Spinner. Mm, wyszedł z tego taki trochę spinner od siedmiu boleści. I jeszcze jedna rzecz, która mi się nie podoba, to jest to oko. Mogło być troszkę lepiej zrobione, ale to jednak są Star Warsy, więc pewnie tak to mniej więcej wyglądało. Ale jednak te nogi to naprawdę trochę odejmują urody temu setowi i funkcjonalności. No ale zaraz przejdziemy sobie, może lepiej się spisze drugi secik, więc zaraz sobie przechodzimy do składania setu drugiego. No, jeżeli chodzi o ten secik, to naprawdę jestem zaskoczony, bo niezbyt lubię seciki, takie właśnie mini stateczki. Ale ten, jeżeli chodzi o funkcjonalność, miałem w sumie z secika Boba Fetta, którego rozłożyłem na części, w ogóle nie złożyłem, taki mini stateczek, i X-Winga. I jeżeli chodzi o te statki, to X-Wing na pierwszym miejscu, no ten na drugim, bo naprawdę, jeżeli chodzi o sam set, to wygląda no naprawdę fajnie. Jedyne, czego tutaj trochę żałuję, to jest O, właśnie. Troszkę trudno się flagi dopinało, ale to jednak nie jest na speed build, tylko ten. Na pewno składało się to szybciej niż to. I wygląda naprawdę fajnie, te działka super wymyślone. Fajny ten kokpit, na pewno mi się też przyda taki niewidzialny klocek. To też fajne zastosowanie takiego elementu, bo nie mam, albo mam jeden taki. Cztery chorągiewki, taka szybka, ładna, tył też bardzo ładny, przód też świetnie wymyślony z tą wentylacją. No naprawdę, tylko pogratulować. I nawet jeden dodatkowy element dostajemy, co nie jest takie oczywiste jak na przykład w przypadku tego gościa z pizzą, Jacka. No akurat to była minifigurka, więc tam nie było co liczyć na dodatkowe elementy, ale jednak z gazetki w sumie jestem zadowolony. Mam teraz dwa takie statki i dwa takie roboty. No z robotów trochę mniej, ale i tak się bardzo cieszę, bo naprawdę udana gazetka. No i słuchajcie, niestety będziemy już kończyć tą recenzję. Jest to pierwsza recenzja taka z głosem. O, patrzcie, jak się... Nie! R I P. Yy, fajnie się tak kręci. I myślę, że ogólnie odcinek wam się spodobał. No dziękuję wam za oglądanie. Do usłyszenia i cześć. Ojoj.